Tak to, Krzysztofie, teraz wygłoszę chyba expose do ciebie, może mnie słyszysz w niebie. Żeby było ciekawie, to miałem jakieś przeczucie, kurczę, bo poszedłem spać, ale tak o 5 rano się przebudziłem akurat. I patrzę, że Barney Lighta prowadzi, tam łaził gdzieś pod Sejmem. No ale to pomyślałem, też chłop spać nie może, nie? A tu widzicie, coś to było, że... Oj, Krzysztofie, Krzysztofie, leżałeś ty w szpitalu i po prawej stronie, i po lewej stronie, po prawej na intensywnej terapii, po lewej szpitalu Śniadeckich na oddziale wewnętrznym chorób płuc. Teraz to w sumie chyba możemy już to powiedzieć. Tym bardziej, że i tak to zostało ujawnione, bo WSW cię tam nachodził, nękał, robił zdjęcia, filmy z ukrycia, publikował bez twojej zgody. W stanie takim, no nie bardzo szanującym godność człowieka chorego, cierpiącego i tak dalej. Nic on ci zresztą nie pomagał, tak jak i wielu tych hejterów. Nawet zakupów nie zrobił, tylko nękali, wyzywali i tak dalej. I nękają cię po śmierci. I jak słyszę, nawet w dniu pogrzebu twojego nie chcą ci dać spokoju. I będą cię nękać i tak dalej, i tak dalej. I to nie jest słuszne, godne, sprawiedliwe, kulturalne, uczciwe i tak dalej. Bo oni to robią dla wyświetleń, dla fejmu, dla zemsty, bo im nie wyszło nagrywanie z tobą filmów. Ale też i pomóc tak naprawdę tobie nigdy nie chcieli. Z zemsty chcieli, żebyś ty się odciął od tych, co tobie pomagali i chcieli cię zostawić samego, żebyś ty sam sobie kanał prowadził, sam nagrywał, sam filmy wgrywał i tak dalej. A ty przecież jednak, chociaż ludzie cię hejtowali i ty w zamian hejtowałeś ludzi, to w jakiś sposób tej pomocy potrzebowałeś, no. To w końcu ty w ten piątek wtedy do mnie zadzwoniłeś. W sumie można to było czytać jako wezwanie do pomocy, bo wiele ludzi tutaj też już w drugą stronę teorie spiskowe, że może jakbyś został w domu, to nic by się nie stało. No nie, no Krzysztofie, nie chciałeś się leczyć, nie chciałeś brać tych leków, bo mówiłeś, że spać ci się po nich chce i jak się okazało, że już choroba tak daleko jest posunięta, że ty od Wigilii już nie wstajesz z wersalki, nie jesteś w stanie pójść po jedzenie, po picie, zmienić sobie pampersa, no to i ta karetka, która dwa razy cię zostawiła, bo stwierdziła, że skoro nie jesteś ubezwłasnowolniony, a do szpitala nie chcesz jechać, bo się boisz pewnie, to cię muszą w domu zostawić, to za trzecim razem jednak zrozumieli, że muszą cię zabrać i cię zabrali. I to był 27 grudnia, w piątek, trafiłeś na SOR, były badania, oczywiście nie wykazały żadnego tam otrucia i tak dalej. No a potem co było dalej? W sobotę cię odwiedziłem, jeszcze nagrałem w sumie ostatni taki film, gdzie wyglądasz nawet lepiej niż w domu, bo wymyty, uczesany, masz tylko te wąsy tlenowe.
No i co mówiłeś, Krzysztofie, że nie słyszysz, co ja do ciebie mówię? No i to jakbyś chciał usłyszeć, co ja do ciebie mówię, albo co inni ludzie mówili, to może i byś zadbał o swoje zdrowie. 62 lata, mój tata ma 85 i chodzi bez laski, po operacji serca wprawdzie. Dba o dietę, próbuje jakoś żyć normalnie, chodzić, ruszać się i tak dalej. Także każdy człowiek jest kowalem własnego losu i to nie ma co zganiać na innych, że ktoś jest winny temu, jak ktoś nie dba o swoje zdrowie, nie dba o swoje życie. No jeszcze ta karma, jak hejtuje, nęka innych ludzi, chce im zaszkodzić, no to i jemu w życiu dobrze się powodzić nie będzie. Będzie ból, będzie cierpienie, bo w życiu tak jest, że jak robicie coś dobrze, to świat was nagradza szczęściem, radością. A jak robicie coś źle, to cały czas spotyka was ból, cierpienie, porażka. No i to te słowa dedykuję, mądre słowa tak naprawdę, dedykuję tym wszystkim hejterom, którzy miotają się tam w tych swoich obsesjach, żeby się zemścić. Przegrali swoje życie tak naprawdę. Męczą siebie, męczą innych. Zamiast zrobić coś fajnego w życiu, rozwijać siebie, swoje własne pasje, jakieś zainteresowania, zrobić coś pożytecznego dla innych ludzi, to żyją urojeniami, żyją mitomanią, żyją kłamstwami, wprowadzają innych w błąd, hejtują, kłamią i tak dalej. Przykre to, ale to każdy jest kowalem swojego losu. I nie dziwię się potem, że ludzie, którzy żyją w taki sposób, muszą potem szukać spokoju w papierosach, <clears throat> zapomnienia w alkoholu. Gryzie was jednak to sumienie tam. Wiecie, że robicie źle. Jak kłamiecie, oszukujecie. No ale to wasza sprawa w sumie jest, no. Nie tylko wasza w sumie, bo jak szkodzicie innym, ale ta karma was właśnie dopada potem i tutaj to nic nie zmieni. Krzysiek zmarł, a wy zostajecie sami ze swoją nienawiścią, z tymi kłamstwami. I prędzej czy później okaże się, ta prawda wyjdzie o was na jaw. Prawda nas wyzwoli i będziecie cierpieć. Już cierpicie tak naprawdę. Karma jest natychmiastowa.
Wielu widzów przecież dzwoniło, mówiło, że ta nieleczona cukrzyca prędzej czy później doprowadzi do tragedii, tak jak u nich było, że amputacje palców, stopy, czy nawet tam części kończyny. Tak jak na przykład dzwonił Marcin, skąd on tam był, nie pamiętam już tej nazwy miejscowości. On rozmawiał z Krzysztofem, ostrzegał go przed tym, że on sam ma cukrzycę, jest dużo młodszy, a na skutek cukrzycy musieli mu uciąć nogę poniżej kolana i teraz potem robił zbiórkę na protezę nogi, żeby móc jakoś normalnie funkcjonować, pracować i tak dalej. To takie były wstrząsające historie, nie? No ale Krzysiek się nie chciał opamiętać, nie chciał się zmienić i tak to się musiało skończyć. Dzisiaj też mamy do czynienia z tymi hejterami, którzy nie chcą się tam opamiętać z pogrzebu Krzyśka czy Majora. No najchętniej to by się pewnie tam napili na tym pogrzebie. No więc nie wróżę wam dobrze. Myślę, że nic was dobrego w życiu nie spotka. Jeszcze faktycznie będziecie męczyć siebie, męczyć swoich bliskich. Tak jak na przykład Łukasz z tą sprawą za znęcanie się, za przemoc domową, którą ma, czy tam miał, czy ma. Że no patologiczne osobowości, patologiczne zachowania, tendencja do autodestrukcji tak naprawdę. I najgorsze jest to, że ta zbiorowa głupota często jest zaraźliwa, ona się jakoś tam udziela. Ludzie biorą zły przykład z innych ludzi, z takich właśnie patostreamerów, patoidoli i niszczą tak naprawdę wtedy swoje życie, nie? Bo potem jest to tłumaczenie, że no ale jak to? Przecież mi się wydawało, że tyle ludzi robi, myśli tak samo, ale to jest jak stado baranów, które da się tam zapędzić na rzeź, więc nie radzę wam po prostu takiej zbiorowej histerii, bo to przypomina, nie wiem, jakieś tam czasy właśnie hitleryzmu czy populistów, nie? Nie wierzcie populistom, myślcie samodzielnie, bo źle na tym wyjdziecie. Populista Hitler sam tam, nie wiadomo, czy popełnił samobójstwo, czy ktoś go zabił, czy się musiał ukrywać, no ale w każdym razie nie jest postacią jakąś, którą się można szczycić bohatersko w historii, więc nie radzę wam słuchania takich ludzi, którzy wskazują wam kogoś tam do bicia, do zemsty, do hejtu, a potem się okazuje, że skrywają po prostu własne frustracje, własne kompleksy i wodzą was po prostu na manowce, nie? Zmarnowali swoje życie i przy okazji jeszcze zmarnują wasze.